Jeszcze troszeczkę musimy poczekać.
Tak pięknych kobiet jak ty znam, niewiele zwykłej szczerości łączy nas.
Dotarłem do Ustronia Zdroju. Tutaj jest początek e, Głównego Szlaku Beskidzkiego, czyli najdłuższego w Polsce e, górskiego szlaku turystycznego, mającego długość e, nieco ponad pięćset kilometrów, wysokość dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Generalnie startowałem e, tam z dołu, e, z Ustronia. Wchodziłem tutaj na tą górkę, na Równicę, schodziłem na dół i znowu tu w górę na samą Czantorię. sześć i pół godziny, w sumie jedenaście i pół kilometra ledwie, ale ponad tysiąc e, metrów podejść. Kojarzycie? Na D S F-ie był kiedyś taki program, Takeshi Castle. Tam takie Chińczyki musiały skakać po różnych tych e, przeszkodach. W sumie to mam coś podobnego. Też to wszystko się rusza. Proszę bardzo, o. Kurwa, zaraz się tu utopię. W tym bagnie. Ja pierdolę. Nie wiem, czy to w ogóle widać, ale się tu zapadam co chwilę. Podchodzę pod e, Przełęcz Brona. No i generalnie pod Babią Górę. I ciężko jest. Główny Szlak Beskidzki. Dzień jedenasty. To, że jest chujnia, to jest lekko powiedziane. Cześć, Lisku. Gdzie ty idziesz? Czekaj. To podejście na Lubań to jest po prostu kurwa masakra. Stamtąd szedłem. Jeszcze w chuj w górę.
No tak widać Tatry. Mało zbliżam się do granicy e, Beskidu Niskiego i Sądeckiego, czyli tam przede mną to już będzie Beskid Niski. Tysięcy kilometrów przebyliśmy, żeby dojść tutaj. Hmm? Tu sobie żyli biali Chorwaci. Płynę bliżej brzegu, będzie łatwiej.